Wielki update już w Sonic Speed Simulator. Cześć, witajcie, moi drodzy, jestem Jeremi, a w tym odcinku pokażę wam, moi drodzy, nowy update Save Classic Tails oraz jak możecie, słuchajcie, sami do niego dołączyć, słuchajcie, a update jest naprawdę niezły, słuchajcie, więc wszystko wam pokażę w tym, moi drodzy, w tym filmiku, więc pamiętajcie, aby koniecznie zobaczyć to, moi drodzy, do końca i, moi drodzy, koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i koniecznie, słuchajcie, napiszcie, co sądzicie o tym update'cie i napiszcie, słuchajcie, jakieś mity z tego update'u, słuchajcie, ale w tym odcinku pokażę wam wszystko, w każdym razie, moi drodzy, pokażę wam też, jak dojść na ten serwer, słuchajcie, ponieważ teraz, słuchajcie, jesteśmy na bardzo specyficznym serwerze, słuchajcie, który nie jest zwykłym serwerem, słuchajcie, Sonic Speed Simulatora, ale, moi drodzy, zaraz wam coś pokażę, ponieważ, moi drodzy, mamy naprawdę, zobaczcie w ogóle na niebo, zobaczcie, moi drodzy, to jest, moi drodzy, w ogóle glitch, wielki, moi drodzy, glitch na niebie, zobaczcie na to, moi drodzy, oraz mamy wielką czarną dziurę, która jest dokładnie za mną i się jej mega boję, moi drodzy, mega się jej boję, zobaczcie na to, moi drodzy, mamy tutaj bardzo dziwne chmury, jakby takie radioaktywne, coś w tym stylu, moi drodzy, ale zobaczcie na tą czarną dziurę, ja się jej naprawdę mega boję i coś czuję, słuchajcie, że ona nam wchłonie calutki świat i wszystko, słuchajcie, zostanie zniszczone. W każdym razie, moi drodzy, zobaczcie, jak wygląda nowy update, słuchajcie, mamy tutaj, zobaczcie, bardzo dziwny portal, zobaczcie, Classic Tailsa, w ogóle to jest, słuchajcie, Classic Tails update i, słuchajcie, możemy tutaj w ogóle jakoś wskoczyć sobie, zobaczcie, tylko, słuchajcie, muszę się trochę wylewelować, ale zobaczcie, moi drodzy, że mogę tutaj jakoś, słuchajcie, wskoczyć sobie, o, zobaczcie teraz na przykład, co nie, i tutaj jakoś skoczyć, tylko, słuchajcie, tutaj się nie da wejść, z tego wychodzi, moi drodzy, ale mamy bardzo, bardzo, moi drodzy, ciekawe nowe rzeczy, zobaczcie na to, moi drodzy, mamy tutaj Tailsa z marmuru, moi drodzy, w portalu, ale do tego, moi drodzy, mamy coś takiego jak UGC Sale, czyli, moi drodzy, możemy kupić sobie, zobaczcie, czapkę Sonika, słuchajcie, i chyba to jest po prostu item i to jest bardzo ciekawe, zobaczcie, bo możemy sobie kupić normalny item czapki Sonika. Naprawdę, moi drodzy, mega mnie to zastanawia, słuchajcie, że zrobili wreszcie coś takiego. W każdym razie, moi drodzy, zobaczcie, że mamy tutaj Tailsa, który, moi drodzy, potrzebuje pomocy. Napisałem, że Dr. Eggman korzystał kryształy czasu, które spowodowały wielki boom. Jeżeli możemy znaleźć kryształy, możemy zatrzymać, okej, możemy zatrzymać kolizję wszechświatów i przywrócić jego alter ego. Okej, moi drodzy, jest to bardzo dziwna sprawa, moi drodzy. W każdym razie zobaczcie, jak to wygląda. Mamy tutaj nowe właśnie, nowe jakby pieniądze, czyli mamy, słuchajcie, kryształy czasu i, moi drodzy, możemy odblokować właśnie, moi drodzy, nowego Classic Tailsa. Się mega zastanawiam, że oni, słuchajcie, cały czas robią to zbieranie czegoś, moi drodzy, zbieranie kryształków albo zbieranie innych rzeczy, słuchajcie, już mi trochę to zbieranie wkurza. W każdym razie, moi drodzy, mamy tutaj nowe Chao, mamy Exotic Chao, zobaczcie, mamy tutaj jakiś, słuchajcie, też ogon do odblokowania, Void Hole Trail. I mamy, moi drodzy, właśnie Classic Tailsa, który kosztuje normalnie, zobaczcie, 1000 robuxów prawie. W każdym razie, moi drodzy, jest to naprawdę bardzo potężna sprawa. A tutaj mamy też, moi drodzy, właśnie te Chaosy, zobaczmy, ile one kosztują. 200 robuxów, moi drodzy, więc jest nieźle. I w ogóle, moi drodzy, poza tym Dodali nam coś bardzo, bardzo mocnego. Patrzcie, co tu mi się podświetla na dole, moi drodzy. Mamy tutaj coś, moi drodzy, jak Daily Challenge. Czyli, moi drodzy, mamy takie jakby wyzwania codzienne, które, moi drodzy, pozwolą nam zdobyć bardzo fajne rzeczy. I zobaczcie, że jeżeli będziemy przez 7 dni każdego dnia wchodzić do Sonic Speed Simulator na naszym koncie, to drugiego dnia, słuchajcie, dostaniemy magnes na taki, słuchajcie, chyba magnes, słuchajcie, na pieniądze. Później, słuchajcie, będzie magnes na orby. Słuchajcie, odwrotnie, magnes na XP, magnes, słuchajcie, na pieniądze. Później czwarty dzień to będzie, słuchajcie, ciao. Czyli piąty to, słuchajcie, będzie znowu, to są, słuchajcie, jakieś tam pieniądze, czyli, moi drodzy, jakieś tam coiny. I, moi drodzy, szósty dzień to będzie 10 sekund chyba XP boost, albo, słuchajcie, nie wiem za bardzo, co to jest, moi drodzy, bo nie wiem, nigdy czegoś takiego nie miałem. I, moi drodzy, za siódmy dzień będziemy mogli, słuchajcie, odblokować Aviator Tailsa. I, moi drodzy, musimy zdobyć 500 tysięcy ringów jako Day One Challenge. Okej, moi drodzy, jest to bardzo dziwne, słuchajcie, za bardzo nie wiem, co to oznacza, ale, moi drodzy, sytuacja jest bardzo fajna. Do tego zobaczcie, mamy tutaj do kupienia Classic Sonica. Kosztuje 1500 robuxów, co? Ej, czemu jest taki drogi? What? Co jest? Czemu on kosztuje 1500 robuxów? Ej, Classic Sonic? Czemu? A bo to jest Classic Sonic Podium, dobrze, to nie jest zwykły Classic Sonic. Okej, to jest jakiś, zobaczcie, super mega Classic Sonic, okej, ale jest dziwny. Tutaj mamy, zobaczcie, Tyki Chao. I, moi drodzy, właśnie taki, co wam pokazywałem, słuchajcie, w likach w ogóle wczoraj, czy tam przedwczoraj. Zobaczcie, on kosztuje 500 robuxów, zobaczcie, mega dziwnie wygląda. I zobaczcie, moi drodzy, że mamy tutaj ich cały team za 1700 robuxów, moi drodzy. Zobaczcie, jakie są dziwne w ogóle, śmieszne trochę, co nie? I, moi drodzy, zobaczcie, że mamy tutaj już tylko 8 dni, 39 godzin, zobaczcie, będzie Golden Tornado do kupienia. Więc jeżeli, moi drodzy, ktoś chce zakupić Golden Tornado, moi drodzy, za ile to robuxów było? <laughs> Moi drodzy, nie wiem, bo się coś zbugowało i nie mogę, zobaczcie, nie mogę kliknąć, moi drodzy, na to, żeby go kupić, bo to jest, słuchajcie, testing server, więc słuchajcie, chyba coś tutaj nie działa. W każdym razie, moi drodzy, mamy też tutaj serwer, znaczy mamy tutaj też, słuchajcie, świat piąty, gdzie, moi drodzy, zobaczcie, mamy tutaj work in progress i zobaczcie, dalej go budują. I mamy też, moi drodzy, tutaj Freestyle Riders Permanent Update i słuchajcie, dalej możemy to zdobywać, ale, moi drodzy, już wam pokazuję, jak na to wejść. Otóż, moi drodzy, żeby wejść do tego update'u, słuchajcie, wcześniej, czyli słuchajcie, zanim on się pojawi na normalnym, moi drodzy, w normalnym serwerze, moi drodzy, musicie zrobić tak. Musicie, moi drodzy, w samym Robloxie znaleźć Sonic Speed Simulator i po prostu w niego kliknąć. Zobaczcie, zwykły Sonic Speed Simulator. Jak już, moi drodzy, macie zwykły Sonic Speed Simulator, to słuchajcie, jak pewnie widzicie, to jest, moi drodzy, gra zrobiona przez GameFam X Sonic Studios, moi drodzy. Takie specjalne studio po prostu, które to zrobiło i musicie, moi drodzy, kliknąć właśnie w to by GameFam X Sonic. I jak już, moi drodzy, w to klikniecie, to teraz, moi drodzy, zobaczcie, że mamy coś takiego jak testing server, live testing server. Zobaczcie, mamy zwykły serwer, czyli Sonic Speed i mamy też, moi drodzy, live testing Sonic Speed Simulator server. I wy, moi drodzy, żeby wejść właśnie do tego update'u, musicie kliknąć w ten live testing Sonic Speed Simulator server, ale słuchajcie, to jest serwer testowy i naprawdę nie wiadomo, kiedy oni go zamkną. Zobaczcie, bo oni go zamkną, ale słuchajcie, nie wiadomo, kiedy oni go zamkną, moi drodzy, więc naprawdę nie mam bladego pojęcia, do kiedy będzie można do niego wejść. W każdym razie, słuchajcie, update pewnie będzie już jutro, czyli w sobotę, ale naprawdę nie wiem, do kiedy będzie można niego wbijać. I słuchajcie, to po prostu, tutaj po prostu musicie, moi drodzy, wejść. I zobaczcie, mam tutaj napisane, że this is a testing place, czyli to jest, moi drodzy, taki serwer do testowania.
Oni tutaj, słuchajcie, chyba sobie patrzą, czy tutaj nie ma żadnych tam, wiecie, żadnych tam jakichś problemów z gierką i po prostu, słuchajcie, tutaj sobie wchodzicie do gierki i pojawiacie się, moi drodzy, z pięcioma rebirthami i, moi drodzy, z pierwszym levelem. I to jest, moi drodzy, naprawdę fajna sprawa. I słuchajcie, zapraszam was też na jutrzejszy odcinek, czyli, moi drodzy, soboty, w którym powiem wam, słuchajcie, jak najszybciej odblokować właśnie, słuchajcie, tego właśnie Classic Tailsa i naprawdę, moi drodzy, w sumie update jest spoko. Do tego zobaczcie, że mamy chyba jeszcze tutaj parę zmian, zobaczmy. A w ogóle zobaczmy, czy, moi drodzy, zrobili coś z tym, z Golden Soniciem. Zobaczmy, moi drodzy, chodźmy szybko do Golden Sonica, zobaczcie, jaki ja wolny jestem. Dobra, słuchajcie, chodźmy szybko tam. Jestem, słuchajcie, ciekaw, czy wreszcie coś z nim zrobili, bo naprawdę, słuchajcie, mega czekam na to. Wreszcie, słuchajcie, coś zrobił z tym wielkim Golden Soniciem, słuchajcie, ze statuetką Golden Sonica. Ale słuchajcie, jak jestem wolny, jak mnie to wkurza, zobaczcie, naprawdę jest wkurzające, jak nie jesteśmy, słuchajcie, zbyt szybcy. Dobra, lecimy teraz i zobaczmy, moi drodzy, co takiego będzie właśnie tam. Więc pójdźmy sobie, słuchajcie, tam. Okej, tutaj i, moi drodzy, zaraz sobie zobaczymy. Tutaj pójdźmy sobie do jaskini i uwaga, zobaczmy, słuchajcie, co tam będzie. Ej, zobaczcie, są takie promienie w ogóle złote. Dobra, mamy w sumie, moi drodzy, mamy to wszystko, co było, słuchajcie, nic nowego tutaj nie dodali, słuchajcie, miałem nadzieję po cichu, że coś tutaj będzie, słuchajcie, ale nic nowego tutaj nie ma, moi drodzy. Tylko teraz, słuchajcie, jest sytuacja jest taka, że nie wiem, jak stąd wyjść. W każdym razie, moi drodzy, otworzymy sobie może prezent, zobaczymy, słuchajcie, co będzie w tym prezencie. I mamy, słuchajcie, ringi, okej, moi drodzy, jest spoko. W każdym razie, moi drodzy, koniecznie napiszcie w komentarzu, co uważacie o tym update'cie oraz, słuchajcie, jakieś właśnie mity wasze, jakieś, słuchajcie, różne rzeczy z tego update'u, które byście chcieli, moi drodzy, abyśmy sprawdzili w następnym odcinku. No i, moi drodzy, pamiętajcie, aby koniecznie, słuchajcie, codziennie grać w tego Sonika, bo słuchajcie, mamy teraz faktycznie te daily challenge i słuchajcie, fajnie byłoby codziennie w niego zagrać, żeby, słuchajcie, zdobyć właśnie tego Aviator Tailsa, słuchajcie, jeżeli go jeszcze nie macie. I coś czuję, że, moi drodzy, w następnym update'cie, słuchajcie, coś dodadzą do właśnie, słuchajcie, tego albo coś tutaj, słuchajcie, zmienią. W każdym razie tak to pewnie będzie wyglądało, więc elo, papa, słuchajcie, siema. Pamiętajcie, aby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i koniecznie, słuchajcie, wpadajcie na Discorda, Instagrama i grupę w Robloxie, słuchajcie, wszystkie linki w opisie, więc elo.